To jest pierwsze nagranie i od razu mam do Was i do siebie grube pytanie. Czy istnieje klucz do fajnego życia, do zadowolenia z jego prywatnej i zawodowej strony? I choć jak prawie wszystko, co powiedziane w psychologii w sposób szybki i ogólny, będzie to pewien rodzaj uproszczenia, to moim zdaniem istnieje taka baza i to jest poczucie własnej wartości. Wpływa ono na przykład na nasze relacje, na to, czy w ogóle uznajemy, że zasługujemy na fajne relacje, w których się nas kocha i szanuje, na to, jak stawiamy granice, na co pozwalamy, a na co nie pozwalamy. Ale wpływa też na nasze przekonanie, czy zasługujemy na sukces zawodowy i materialny, a także na wiele innych aspektów życia. Poczucie własnej wartości to jest stosunek do samej czy samego siebie. To akceptacja, lubienie i kochanie siebie ze świadomością swoich mocnych stron i ograniczeń. To przekonanie o tym, że jestem człowiekiem godnym miłości, szacunku i szeroko rozumianego sukcesu tylko i aż za to, że po prostu jestem, a nie za to, co umiem, posiadam, ile zarabiam i czy jestem sławny. Właściwie zbudowane mamy ze sobą zawsze, nawet w sytuacji porażki. Warto zaznaczyć, że jest ono czym innym niż pewność siebie, która odnosi się do tego, co potrafisz w danej dziedzinie i rozwija razem z sukcesami na tym polu. I generalnie pewność siebie też jest super fajna, ale uwaga, bez poczucia własnej wartości niewiele nam daje w odniesieniu do jakości całego życia. Nawet mając ogromne sukcesy, będziesz czuła czy czuł, że czegoś ci brakuje. Dlatego drogę do każdego celu warto zaczynać od budowania solidnych fundamentów. W kolejnych nagraniach opowiem Ci o tym, skąd bierze się poczucie własnej wartości i jak je rozwijać, a także o wielu innych niezwykle ciekawych zagadnieniach psychologicznych, coachingowych i szkoleniowych. Wszystko oczywiście z zakresu rozwoju osobistego. Jeśli to, co mówię, jest dla Ciebie ciekawe, to zapraszam do subskrypcji, a także do obserwowania moich profili na Instagramie, Facebooku, na LinkedIn czy na TikToku, ponieważ tam pojawia się sporo innych dodatkowych treści. To wszystko na teraz i do zobaczenia następnym razem.